Ewelina Pawlikowska, dyrektor Centrum Usług Społecznych Gminy Inowrocław. Witam Państwa serdecznie na konferencji prasowej wójta Gminy Inowrocław pana Grzegorza Piątka w siedzibie Centrum Usług Społecznych Gminy Inowrocław. W konferencji biorą udział pan Grzegorz Piątek, wójt Gminy Inowrocław, pani Barbara Pułaczewska, wiceprzewodnicząca Rady Gminy Inowrocław, pan Bartosz Krajniak, prezes spółki Społeczna Inicjatywa Mieszkaniowa Gminy Inowrocław. Konferencja dotyczy nowych przedsięwzięć, które będą realizowane na terenie Gminy Inowrocław. Oddaję głos wójtowi Gminy Inowrocław, panu Grzegorzowi Piątkowi.
Dziękuję bardzo. Szanowni Państwo, nieprzypadkowo jesteśmy tutaj w naszym nowym obiekcie gminy Inowrocław, który właśnie gmina pozyskała. Szanowni Państwo, Gmina Inowrocław i spółka S I M Gminy Inowrocław pozyskały ponad sto dwadzieścia sześć milionów złotych z Funduszu Dopłat na inwestycję mieszkaniową w Cieślinie. To jest ta informacja, która dzięki Państwu trafia do mieszkańców, do mieszkańców gminy Inowrocław, do mieszkańców naszego regionu, powiatu i województwa, bo to jest jeden z największych sukcesów i przede wszystkim jedna z największych inwestycji, która rusza w gminie Inowrocław. Szanowni Państwo, dzięki temu spółka Simgi wybuduje osiem nowoczesnych bloków komunalnych. Tak jak już wspomniałem, to jest jedna z największych inwestycji, a na terenie gminy, jeśli nie przypominam sobie, aby taka inwestycja samorządowa była realizowana wcześniej również na terenie naszego powiatu. Cieszy nas to tym bardziej, że w zeszłym roku mieliśmy duże obawy co do powodzenia tej inwestycji. Podjęliśmy tutaj wspólnie szereg działań naprawczych, aby choć spróbować uratować tę inwestycję, tak aby miała ona możliwość realizacji w ograniczonym chociażby zakresie. Jesienią zeszłego roku złożono wnioski o dofinansowanie tej inwestycji, odpowiednio we wrześ-, wrześniu, październiku i listopadzie. I dzisiaj możemy się Państwu pochwalić, tak, temat osiedla w Cieślinie rusza. Otrzymaliśmy środki w tym zakresie. Fundusz dopłat na inwestycję mieszkaniową w Cieślinie przekazał nam środki. Może więcej przekaże w tym zakresie pan prezes S I M Gminy Inowrocław, pan Bartosz Krajniak. Bardzo proszę.
Dziękuję bardzo, panie wójcie. Pan wójt wspomniał o, o, o trzech wnioskach składanych miesiąc po miesiącu. Drodzy Państwo, jeżeli chodzi właśnie o te trzy miesiące, to one odpowiadają trzem zaplanowanym przez nas etapom inwestycji. Podzieliliśmy tę inwestycję tak, że pierwsze dwa etapy polegałyby na budowie dwóch budynków w pierwszym etapie, dwóch w drugim, a trzeci etap obejmuje zakres czterech budynków. Musieliśmy wziąć pod uwagę uwarunkowania techniczne związane z tym, że po dwa budynki są ze sobą połączone funkcjonalnie kondygnacją podziemną, a więc nie dało się wybudować jednego budynku, więc tak zostało to podzielone. Niemniej jednak nieco pozytywnie nas zaskoczyła ta lawina środków, która w ostatnich tygodniach do nas dotarła. Mamy już połowę kwoty, o której pan wójt wspomniał, a więc ponad sześćdziesiąt milionów złotych jest na koncie. Czekamy na kolejne sześćdziesiąt trzy miliony złotych dofinansowania, które niebawem wpłynie, a wiemy dlatego, że mamy już zawarte wszystkie trzy umowy, które tutaj pan wójt z panią skarbnik podpisali w imieniu gminy z Bankiem Gospodarstwa Krajowego, więc przygotowujemy się do mm, przysłowiowego wbicia łopaty. Na ukończeniu jest specyfikacja istotnych warunków zamówienia i nasz plan inwestycyjny wygląda w ten sposób, że pierwszym etapem rzeczowym do wykonania będą cztery pierwsze budynki mm, mieszkalne właśnie w Cieślinie, a więc dwa pierwsze etapy, czyli dwa pierwsze wnioski zostaną zaplanowane do realizacji równolegle. Oczywiście wynika to też z tego, że pamiętając o bardzo dużych pieniądzach i dofinansowaniach, trzeba też pamiętać, mieć z tyłu głowy to, że trzeba zawsze zabezpieczyć wkład własny i, i zapanować jeszcze nad tą budową. Ogromne pieniądze, tak jak pan wójt wspomniał, myślę, że jedna z większych inwestycji mieszkaniowych w region, w regionie, jeżeli chodzi o, o samorządy, na pewno. No i musimy sprostać temu wyzwaniu, także myślę, że wiele tutaj w najbliższych miesiącach będzie się działo. Może trochę o tych budynkach, które też tutaj są na naszej wystawce. Drodzy Państwo, każdy z budynków to trzydzieści mieszkań, pięć kondygnacji w każdym, w każ-, na każdym piętrze po sześć mieszkań. Analogicznie do liczby tych mieszkań w części podziemnej taka sama ilość komórek lokatorskich, dwadzieścia trzy miejsca garażowe w hali garażowej, pięćdziesiąt dziewięć miejsc postojowych łącznie w, na zewnątrz. Mała architektura, plac zabaw, miejsce dla osób trochę starszych z siłowniami zewnętrznymi. Teren będzie ogrodzony, oświetlony oświetleniem parkowym, alejki, chodniki, wszystko zgodnie tutaj z projektem będziemy realizowali. No i cóż, jeżeli chodzi o, o te główne informacje, to jeszcze może dodam, że jeżeli chodzi o większość, o wielkość tych lokali, to jest tak od trzydziestu ośmiu najmniejszy lokal mieszkalny do siedemdziesięciu jeden lokal największy.
Budynki w technologii niemal pasywnej wykonane z panelami fotowoltaicznymi na dachu. Bardzo dobre, jeżeli chodzi o energooszczędność, materiały budowlane są przewidziane do wbudowania do tych budynków, aby też koszty eksploatacyjne były jak najniższe. Dodatkowo kilka miejsc do stacji do ładowania pojazdów elektrycznych.
Ja jako przedstawiciel Rady Gminy Inowrocław oraz mieszkaniec Cieślina <clears throat> cieszę się, że tworzymy nową przestrzeń dla nowych mieszkańców. To nam da napływ dodatkowych środków z podatku od nieruchomości, nowe miejsca tak naprawdę w szkołach będzie można zapełnić dziećmi, ewentualnie które do nas przybędą na te mieszkania. Myślę, że to będzie dosyć korzystny rejon, żeby się osiedlić na terenie naszej gminy. Nasza gmina jest atrakcyjna pod kątem położenia, bliskości miasta, dostępności do y, większej aglomeracji, więc ja tutaj zapraszam wszystkich zainteresowanych mieszkaniami w naszym Cieślinie.